Tworzenie geoankiety. Funkcje aplikacji, które zaprezentujemy w tym filmie. Konfiguracja geoankiety wraz ze zdefiniowaniem poszczególnych elementów treści formularza badania. Konfiguracja mapy z badaniem opinii poprzez podpięcie wcześniej stworzonej geoankiety. Uruchomienie i wysłanie badania. Mapa z badaniem opinii opiera się na formularzu badania typu geoankieta, w którym pytania dotyczą wskazanego bądź dodanego obiektu przestrzennego. W badaniu respondent odpowiada na pytania z jednokrotnym lub wielokrotnym wyborem oraz na pytania otwarte. Może też ocenić wskazany lub dodany obiekt. Badanie może zostać uzupełnione materiałem multimedialnym, jeśli formularz badania zostanie tak skonfigurowany. Respondent wypełnia geoankietę z wykorzystaniem aplikacji mapowej, na której prezentowana jest wskazana w formularzu badania warstwa przestrzenna. Pokażemy, jak skonfigurować formularz badania typu geoankieta na przykładzie badania dotyczącego wizyty na jednym ze szlaków tematycznych województwa małopolskiego. Rozpoczynamy konfigurację od zdefiniowania formularza badania. Nowy formularz badania uruchamiany jest z poziomu menadżera zasobów. Wybieramy przycisk Dodaj zasób, a następnie Nowy formularz badania. W nowej zakładce przeglądarki wyświetla się Studio formularzy badań z aktywną zakładką Typ badania. Aby utworzyć formularz badania typu geoankieta, w kafelku Geoankieta klikamy przycisk Wybierz. Ponieważ w badaniu typu geoankieta wskazujemy bądź dodajemy obiekty przestrzenne, musi być wskazana warstwa przestrzenna, na której obiekty się znajdują lub będą dodawane. W formularzu Wybierz warstwę przestrzenną, korzystając z elementów filtrowania, możemy szybko wyszukać interesującą nas warstwę. Warstwa przestrzenna, którą chcemy wykorzystać w badaniu, musi być wcześniej przygotowana jako zasób dostępny w menadżerze zasobów. W jaki sposób przygotować warstwę przestrzenną, można dowiedzieć się pod linkiem wskazanym w opisie filmu. Zaznaczamy zasób i wybieramy przycisk Utwórz ankietę z wybraną warstwą. Po zatwierdzeniu warstwy przestrzennej automatycznie została uaktywniona zakładka Treść. Teraz możemy przystąpić do konfiguracji treści formularza badania. W panelu po prawej stronie mamy dostęp do elementów treści formularza badania. W ramach geoankiety można zdefiniować następujące elementy treści badania. Wstęp, dodawanie obiektu, wskazywanie obiektu, ocena, pytanie z jednokrotnym wyborem, pytanie z wielokrotnym wyborem, pytanie otwarte i multimedia.
Definiujemy wstęp. Skonfigurowany element zatwierdzamy, wybierając przycisk Dodaj. Do badania zostanie dodany element Wskazywanie obiektu, który umożliwi respondentowi wskazanie obiektu na mapie. Teraz wprowadzamy tytuł oraz opis. Następnie wybieramy przycisk Dodaj. Element zostaje dodany do treści formularza badania. Do treści formularza badania dodajemy element Ocena. Wprowadzamy tytuł oraz opis. Wybieramy ikonę oraz decydujemy, czy chcemy dać respondentom możliwość dodawania opinii. Konfigurację potwierdza tradycyjnie przycisk Dodaj. Kolejnym elementem, jaki dodajemy do treści formularza badania, jest pytanie z jednokrotnym wyborem. Jak przy każdym elemencie wprowadzamy tytuł oraz opis, po czym definiujemy warianty odpowiedzi. Zmiany zatwierdzamy przyciskiem Dodaj. W ramach badania opinii będą dodawane multimedia w postaci zdjęć. Taki element został również dodany do badania. Możemy dodawać kolejne elementy do treści badania. Skonfigurowaną treść formularza badania zapisujemy, przechodząc na zakładkę Zapisz. Tu wprowadzamy nazwę zasobu i opis zasobu. Możemy także skonfigurować pozostałe metadane oraz dodać miniaturę dla zasobu. Wybór przycisku Zapisz powoduje zapisanie formularza badania typu ankieta jako zasobu. Opcja Zapisz i przejdź do konfiguracji mapy z badaniem opinii powoduje zapisanie formularza badania typu geoankieta jako zasobu i automatyczne przejście do studia aplikacji mapowej, gdzie można skonfigurować mapę z badaniem opinii. W nowej zakładce przeglądarki wyświetla się studio aplikacji mapowej. Aplikacja otwiera się z aktywną zakładką Badanie opinii. Przed chwilą utworzona geoankieta została automatycznie dodana. Warstwa przestrzenna związana z geoankietą została również automatycznie dodana i wyświetlona na mapie. Mapa z badaniem opinii może składać się z kilku formularzy badań: geoankiet, ankiet i sond. Jeśli jest taka potrzeba, użytkownik może dodać kolejną geoankietę. Korzystając z elementów filtrowania, można szybko wyszukać interesującą ankietę. W przedstawionym przykładzie poprzestaniemy na geoankiecie, która została utworzona w trakcie prezentacji. Konfiguracja badania opinii odbywa się z wykorzystaniem funkcji w prawym panelu. W zakładce Dodaj treść można ustawić dodatkowy wstęp do badania. Kolejnym elementem jest zakończenie, które jest domyślnie dodawane w konfiguracji badania. Jego treść można dowolnie modyfikować. W funkcji Status dostępności mamy możliwość wyboru jednej z następujących opcji. Testowe, dane nie są zapamiętywane, aktywne, nieaktywne, przedział czasowy. Dla naszego przykładu pozostawmy włączoną funkcję aktywne.
Wybierając funkcję ustawienia, konfigurujemy parametry związane z unikalnością wypełniania. Ankieta może być przesłana przez respondenta wielokrotnie lub tylko raz. W sposobie uwierzytelniania użytkownika możemy oznaczyć ankietę jako anonimową lub wymagającą zalogowania. Teraz możemy skonfigurować pozostałe elementy związane z częścią mapową i zapisać skonfigurowaną mapę z badaniem opinii. Zapisane badanie dostępne jest w menadżerze zasobów. Respondent posiadający dostęp do mapy z badaniem opinii może wypełnić badanie. Wciśnięcie widgetu z gwiazdką umożliwia otworzenie badania ze zdefiniowanymi pytaniami. Respondent wypełnia badanie i wysyła wyniki, wybierając przycisk Wyślij. Wypełniona ankieta została właśnie przesłana do systemu. Autor badania ankietowego może pobrać wyniki wypełnionych ankiet z poziomu menadżera zasobów. W tym celu na interesującym go formularzu badania wybiera opcję Eksport.